Cześć, witajcie. Witam Was dzisiaj wśród żywych, tak bym musiał powiedzieć. I wcale nie przesadzam, słuchajcie. Witam Was po 3 tygodniach. 3 tygodniach, które były bardzo, bardzo, bardzo ciężkie. Jak pamiętacie, ostatnie nasze spotkanie było przed moją chemioterapią. To, co się działo po chemioterapii, straszne, straszne rzeczy. Słuchajcie, doszło do tego nawet, że pukałem do bram Świętego Piotra. Tak, dobrze słyszeliście. Pukałem do bram Świętego Piotra, ale Święty Piotr powiedział: nie bracie, jeszcze nie czas. Wracaj z powrotem, te bramy są jeszcze dla ciebie pozamykane. Pewnie się dziwicie, co ja opowiadam. Ledwo zacząłem spotkanie z wami, a szczerze mówiąc tęskniłem się za wami, a ja tu opowiadam o jakiejś śmierci. Tak, słuchajcie, otarłem się o śmierć. I tak to trzeba powiedzieć. Tak, był wzywany ksiądz, było namaszczenie, nic przyjemnego. Ale słuchajcie, po kolei i spokojnie. Czyli jak dobrze wiecie, byłem na chemioterapii. Chemioterapii innowacyjnej, ciężkiej, po raz pierwszy podawanej w tej szpitalu. Ponieważ jak dobrze pamiętacie, a ci co oglądają mnie po raz pierwszy, mam przerzuty na płuca, główny guz pod sercem i na wątrobie już 4 sztuki. Niestety 4 sztuki guzów złośliwych. Jest to rak złośliwy. No jest to bardzo przykre. Słuchajcie, poszedłem na chemioterapię. Chemioterapia innowacyjna polegała w części na tym, że otrzymałem 6 worków chemii w ciągu jednego dnia. Jednego. Jednego dnia 6 worków. Jeżeli ktoś wie i ktoś był na chemioterapii, wie jak się czuje po jednym worku, po dwóch. Ja dostałem 6. Tragedia. Słuchajcie, ze szpitala wyszedłem, wychodząc ze szpitala poczułem ból w piersiach. Zaczęło mnie dusić, ale tak sobie pomyślałem, przecież ja mam chore korzonki i z tyłu mnie zaczęło też boleć. Pewnie korzonki mi nawaliły. Wiecie jak to jest. Tak sobie pomyślałem. No więc co? Czas do domu. Przyjechałem do domu. Niestety na pierwsze piętro u mnie w bloku już nie mogłem wejść. Nie mogłem złapać oddechu, nie mogłem złapać tchu. Dzwoniłem po żonę, po teścia, żeby mnie wprowadzili do góry. Usiadłem, nie wiedziałem gdzie jestem.
To nie korzonki. To chemia. To chemia tak zareagowała. Potężne bóle w klatce piersiowej, potężne bóle pod łopatkami z tyłu i pod sercem. Myślałem, że mam zawał. Tak, myślałem, że mam zawał, bo serce mi tak waliło, że nie wiedziałem, jak wyrobić. Moi domownicy byli tak przerażeni, że zadzwonili po karetkę. Wiecie, co usłyszeli? Myślicie, że karetka przyjedzie? Usłyszeli, że karetka nie przyjedzie z tego powodu, ponieważ na karetce jest tylko kierowca i pielęgniarz. A skoro ja jestem po chemioterapii, więc oni nie będą się, powiem inaczej, brzydko wtryniać w to wszystko, więc proszę dzwonić sobie na chemioterapię. I co teraz? A gdybym miał zawał? A może ja właśnie umierałem? Odmówiono przyjazdu karetki. Ja rozumiem, że tam jest pielęgniarz. Ja bardzo szanuję, naprawdę zawsze podkreślam to. Szanuję pielęgniarzy, lekarzy, obsługę, wszystkich z nich po kolei. Ale może potrzebowałem tej pomocy, może to była właśnie ta chwila. No ale słuchajcie, na całe szczęście mam złoto panią doktor domową. Taki lekarz domowy, wiecie jak to jest. <coughs> Przepraszam, to jeszcze skutki po chemii. Zadzwoniliśmy do pani doktor. Pani doktor momentalnie podała, co należy mi podać, jaki zastrzyk. Zanim przyjechała moja żona, ukochana żona, ten zastrzyk podała. Słuchajcie, po godzinie ból stopniowo, stopniowo zaczął zwalniać. Serce się uspokoiło. Po 3 godzinach mogłem zacząć mówić. Nie mogłem w ogóle mówić. Straszny ból, który mi towarzyszył, nie pozwalał, żebym wymówił nawet słowa. Pokazywałem tylko nie odzywajcie się albo tak i nie, bo nie mogłem nic powiedzieć. Takie uderzenie przyszło chemioterapią. W swoim życiu już chemioterapię przeżywałem raz. Była podawana tam w 2, 3 cyklach, ale czegoś takiego jeszcze nie przeżyłem. Ja wiem o tym, że każdy z nas znosi inaczej tą chemioterapię, ale te 6 worków to po prostu jest przesada. Ja wiem, że nowotwór złośliwy, który mam, się tak szybko sieje, że tu każda chwila jest cenna, żeby go dobić, zwalczyć, nie usunąć, zastopować. Tylko i wyłącznie. Słuchajcie, nie minął ból. Ból był przeogromny, budziłem się rano z wielkim płaczem. Tak, potrafię się do tego przyznać, dorosły facet, 48 lat, rano się budzi z wielkim płaczem. Budzi się Słuchajcie, całe 7 dni tu na tej sofie, gdzie siedzę, siedziałem i spałem na siedząco, bo nie mogłem się położyć. Takie były bóle. Na siedząco. 7 dni spałem na siedząco. Nie mogłem się ruszyć. Tak, lekarze przyjechali. Przyjechała nasza pani doktor. Tabletki przeciwbólowe, inne rzeczy, zastrzyki, ale to wszystko starczyło tylko na parę godzin. Straszna udręka. O jedzeniu nawet nie marzyłem. Nie chciało mi się jeść, wszystko mi się cofało, tabletki przeciwwymiotne oczywiście działały, które otrzymałem z chemioterapii, ale odechciało mi się wszystkiego. Na czwarty dzień, ku zdziwieniu mojej żony, poprosiłem o księdza. Tak, o księdza. Ponieważ poczułem taką potrzebę, że może to chyba, może są ostatnie chwile. Czy wy sobie zdajecie sprawę, jak człowiek prosi o coś takiego, jak się czuje? Ja nie mówię, że jestem fanatycznie wierzący, ale przychodzi w człowieku taka chwila, że nagle potrzebuje tego wsparcia duchowego, bo myśli, że to już jest koniec. Tak, był u mnie ksiądz, było namaszczenie, była spowiedź. Ale święty Piotr u bram powiedział: nie bracie, idź se z powrotem, jeszcze nie ten czas. Z czego się ogromnie cieszę. No i słuchajcie, walkę toczyliśmy przez te 7 dni. Przyszła pomoc paliatywna. Wiecie, o czym mówię. Wielu z was się boi tej pomocy paliatywnej, bo myśli, że to są osoby, lekarze, pielęgniarki, opieka już umierających. To tak nie jest. Rodzice moi, którzy już nie żyją, taką opiekę mieli. Widziałem, jak bardzo ci lekarze byli pomocni, oddani, walczyli z bólem. Z bólem, który mieli rodzice moi. I pojawili się też u nas. Fantastyczni. Podkreślam, fantastyczni, zaangażowani. Oni zaczęli walczyć z moim bólem. Na czym stoję dzisiaj? Stoję na tym, że jestem w ogóle w stanie rozmawiać z wami.
3 tygodnie temu byłem na chemii, przez ostatnie 2 tygodnie nie byłem w stanie rozmawiać. Ci, którzy znajomi mogli mnie widzieć troszeczkę wcześniej, jeszcze w zeszłym tygodniu, widzieli, jak wyglądam. Dzisiaj wyglądam całkiem okej. Gubię włosy. Zaczynają się place na głowie. Gdzieniegdzie na moim ciele już w ogóle pogubiłem. Prawdopodobnie jak się spotkamy na następny raz, już może będę, wiecie, łysy, ale będzie taka impreza. Dzisiaj mogę sobie troszeczkę nawet pożartować z tego powodu. Ale wróćmy do paliatywnej opieki. Jak wygląda to teraz? Bardzo silne tabletki opioidalne, przeciwbólowe. Specjalne tabletki bardzo silne na sen, bo ja nie mogę spać z bólu. Dodatkowo nowe psychotropy. Tak, psychotropy, ja się nie boję o tym mówić. To nie, że mi odbija. Nie, słuchajcie, mi nie odbija. Psychotropy też pozwalają o tym, żebym nie myślał o wielu rzeczach. No i to, co zostawiłem sobie na koniec, to już nie są żarty. Tu żarty się już dawno skończyły. Lek na bazie morfiny. Morfiny. Dobrze słyszycie, morfiny, czyli już dobrze wiecie, że ibuprom, inne tabletki przeciwbólowe to już nie pomagają. Ja rano zaczynam dzień od zastrzyków, tabletek. No jest godzina 14, prawie mogę sobie z wami troszeczkę pogadać. Ból nie mija. Ból oczywiście jest zduszony. Ale słuchajcie, walczę. Wielu z was, moich przyjaciół, pyta się, pisze na fejsie. Ja niestety nie mogłem odpowiadać, nie byłem w stanie nawet. Kasia, moja żona, nie miała nawet na to czasu. Biegała przy mnie, wręcz skakała, żebym tylko czuł się trochę lepiej. Nie jest pielęgniarką, ale zastąpiła tą pielęgniarkę, jak była potrzeba. Aktualnie pomoc paliatywna jest taka, że pielęgniarka dzwoni tutaj co drugi dzień, jest ciągle pod telefonem, jeżeli by się cokolwiek działo, będzie tu w pół godziny. 30 minut i jest pielęgniarka, słuchajcie. A nie, że dzwonimy do przychodni i nikt nie podnosi.
Pomoc paliatywna to jest wyśmienita sprawa. Ludzie, jeszcze raz podkreślam, bardzo oddani sprawie. Bardzo, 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 bardzo. Jeżeli macie problemy, takie jak ja, czego nie życzę nikomu, skorzystajcie z tej pomocy, bo jest to warte. Słuchajcie, tutaj do góry, może już się nawet pojawiło, wkleję wam zdjęcie, jak wyglądałem po przyjściu ze szpitala. Z taką fajną maszyną, koncentrator tlenu. Tak pozwalał mi on i pozwala do tej pory w ciężkich chwilach, gdy nie mam już czym oddychać, żeby dostarczyć mi tlen. To już też nie jest wesołe. Ale czemu o tym wspominam? Koncentrator tlenu. Słuchajcie, nasza pani doktor powiedziała, że natychmiastowo mi jest potrzebny. Szpital nie wypożycza takich rzeczy. Jest w Poznaniu jeden z punktów, który wypożycza te maszyny. No i co, żeby człowiek ratował sobie życie, żeby nie udał się z powrotem do Świętego Piotra, trzeba jechać pożyczyć. Rodzina moja pojechała. No i tutaj jest mały ząg. Mały ząg, o którym zaraz usłyszycie i usłyszycie też, na co idą wasze pieniądze, gdzie mnie wspieracie. Bo ktoś może pomyśleć, przecież ja wpłaciłem 50 zł, 10, inny powie 200. Na co on wydaje te pieniądze? Na leki? No dobra, na leki. Słuchajcie, wypożyczenie koncentratora tlenu, tak dokładnie się to nazywa, kosztuje 300 zł kaucji i 300 zł opłaty miesięcznej. Czyli wydaliśmy 600 zł na ratowanie mojego życia, tylko na koncentrator. Słyszeliście to? Żeby umierać w Polsce, trzeba mieć gruby portfel. Ja go nie mam. Ja go nie mam. To dzięki waszej pomocy. Twojej, twojej i twojej. Każdego z was po kolei. Ten koncentrator jest u nas dzisiaj w domu. Ten, który widzieliście na fotce i jeszcze raz wam go pokażę. To dzięki wam. Dzięki wam wszystkim żyję. Bo te 200 złotych od miasta Poznania, które otrzymuję, jako pomoc i rentka nie starcza na nic. Zawsze to mówiłem, a z czego tu żyć? A umierać? Umieranie jest drogie. Ja wiem, że mam wyrok, ale walczę. Walczę i walczyć będę. Tak szybko nie pójdę do świętego Piotra jeszcze raz pukać do bram. Skoro powiedział, że nie chce mnie tam widzieć, to ja się nie będę spieszył. Ale ta pomoc finansowa jest strasznie potrzebna. Szykujemy zbiórkę, słuchajcie, gdzie będziecie mogli sami założyć tak zwaną skarbonkę. Starać się przez tą skarbonkę zbierać sami fundusze, jeżeli by ktokolwiek oczywiście chciał na pomoc dla mnie. Ponieważ dzisiaj jest fajnie, siedzę z wami, rozmawiam. Mamy wtorek, ale już w czwartek idę na następną chemię. Na drugi cykl. Drugi cykl z 6 cykli. Co 3 tygodnie będę chodził na chemię. Mam nadzieję, że ta chemia nie będzie taka ciężka przeżyciem dla mnie, jak była teraz. Dla mojej rodziny, która rozpacza. Widząc moje cierpienie, mój ból, bo ich to też boli. Ale już w czwartek będzie ponownie 6 worków. Słuchajcie, obiecałem wam ostatnio, że nagram film ze szpitala. I tak, nagrałem. Nagrałem wiele ujęć. Pozwolicie, że muszę to zmontować. Prawdopodobnie nie zdążę tego wrzucić, ale Kasia, moja żona, wrzuci wam to w czwartek, gdy ja już będę w szpitalu. To jak było poprzednio. Ten film będzie krótki, będzie pokazywany, jak wygląda taka chemioterapia. Nie cierpienia osób, które tam są, bo tego nie wolno pokazywać. Nie powinniśmy pokazywać. Ale jak wygląda taki szpital od środka. Słuchajcie, będę kończył. To taki króciutki film. Takie króciutkie, bo chciałem się z wami zobaczyć. Część z was chciałoby uzyskać pytanie, tak jak zadajecie, jak się czuję, jak wyglądam. A jeżeli chcecie pomóc, to znajdziecie tam pod filmem link do zbiórki. Bo podkreślę, dobre słowo jest wielką rzeczą. I życzenia zdrowia są super sprawą. Ale to finanse rządzą w Polsce. I żeby żyć, żeby oddychać tym na przykład czystym tlenem z tej maszyny, to też trzeba mieć za co.
Więc kończąc, przesyłam wszystkim pozdrowienia. Wszystkim osobom dobrej woli i tym, którzy tylko oglądają ten film. Może już więcej nie będą chcieli, ale serdecznie ich pozdrawiam. W szczególności pozdrawiam moich serdecznych przyjaciół z Mieroszowa, bo mam takowych. Chociaż mieszkam w Poznaniu, ale przyjaciół mam w całej Polsce. Pozdrawiam Was wszystkich jeszcze raz i życzę przemiłego dnia. Myślę, że zobaczymy się może trochę szybciej niż za 3 tygodnie, ale nie mogłem wcześniej usiąść, nie mogłem z Wami porozmawiać i podzielić się, jak to było. Więc na dzisiaj już starczy, bo nawet nie wiem, czy chcieliście oglądać do końca to, co powiedziałem. A jeśli tak, to serdecznie dziękuję i mówię jedno. Do zobaczenia. Ja się będę trzymał i będę walczył. Cześć.